Cześć, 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 witam Was serdecznie na kanale Liczy się Transport. Nazywam się Mariusz Hendzel i fascynuje mnie czas pracy kierowcy, a Wy jesteście na pewno ciekawi, jak to się rozlicza. Dzisiaj liczymy transport pod względem płacy minimalnej, stawki minimalnej, co jest wymagane na umowie jako minimalna stawka, co nie. Kilka mitów, kilka faktów, to wszystko podsumowująco. Zaczynamy. Słuchajcie, zatem pewne elementy już wybrzmiały. Szukajcie na tym kanale odcinków, które poruszają i płace zagraniczne, i trochę ZUS-u, i nagrody, i premie. Dzisiaj trochę taki temat, który troszeczkę jest powiązany z umowami. Na umowach bardzo często spotykam takie zaszłości. Czyli kierowca ma minimalną krajową i od tego jakby wszyscy wychodzą, potem i tak się liczą dniówki, potem coś na konto wpływa, potem ktoś coś policzył, jakieś nadgodziny i w sumie z czego to się bierze? To wróćmy do tego fundamentu i zastanówmy się, co musi być na umowie, jaka jest stawka minimalna i z czego ona wynika, albo w ogóle jak te umowy konstruować. A na koniec powiem Wam z mojego doświadczenia, tak jak obsługujemy trochę tych firm, dlaczego w niektórych firmach nie ma rotacji kierowców i od 10 czy 12 lat znam tych kierowców, rozliczając ich osobiście naprawdę po imieniu i oni tam cały czas pracują i wcale nie zarabiają jakichś strasznych wielkich rzeczy, tylko oprócz pieniędzy jest jeszcze w firmach parę innych rzeczy. Dobra, zaczynamy. Gdzie jest określona stawka minimalna, jeśli chodzi o minimum, jakie trzeba wpisać na umowie? I tutaj uwaga, żadna tajemnica, to nie wynika z ustaleń dla transportu, to nie wynika jakichś dziwnych rzeczy, jest od tego ustawa. Ustawa o minimalnym wynagrodzeniu. Jest to cała ustawa, ona ma kilkanaście stron. To nie jest taka kwestia, że ktoś w internecie napisał, że w tym roku minimalne wynagrodzenie będzie wynosiło 3490 zł i już. Nie, to są całe mechanizmy obliczania, statystyk, Główny Urząd Statystyczny bierze pod uwagę, jakieś negocjacje Komisji Trójstronnej, tutaj związki zawodowe, tam rząd, tam jakaś Ministerstwo Finansów, tam jeszcze ktoś, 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 to się oblicza, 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 bo stawka minimalna, która będzie ustawowo podana, wpływa na różne parametry funkcjonowania kraju, na stawki dla nauczycieli, na stawki w budżetówce ogólnie, na różne elementy, na kary, na mandaty, na tego typu elementy. To zobaczcie, zależności w tym zakresie jest bardzo dużo, więc to nie jest kwestia, że ktoś sobie rzuci w internecie, to ja bym chciał, żeby minimalna stawka była 4000 i przecież to jest proste. To nie jest proste, to wpływa na całą gospodarkę i dlatego są takie dziwne czasami liczby, że tu jest 3490, a od 1 lipca 2023 roku będzie 3600. Okej, wynika to z ustawy. Ustawa z kolei decyduje, co na tą kwotę się składa, czyli jak tą kwotę się kontroluje, jak ją się uzyskuje i z czego ona może być złożona Bo ona wcale nie musi być jako kwota minimalna jednorodna, czyli to nie musi być jeden element o takiej wadze, o takiej wartości. Czyli zasadnicze wynagrodzenie na umowie o pracę nie oznacza wcale, że to jest minimalna stawka na umowie o pracę. To są dwie różne rzeczy. Stawka minimalna miesięczna składa się z kilku elementów. Może się składać z kilku elementów. Z wynagrodzenia zasadniczego, które często gęsto właśnie rozumiemy jako podstawowy składnik o wartości minimalnej, ale nie musi tak być. Wynagrodzenie zasadnicze może wynosić 200 zł, 1000 zł, 2000 zł, 3400, 5, 7, 10. Życzę szczęścia wszystkim. W ten sposób negocjujcie swoje umowy. Oczywiście, że tak, ale oprócz wynagrodzenia zasadniczego w umowie również się dopisuje dodatek jakiś funkcyjny, jakieś elementy związane z pracą, czyli to, czy to będzie ryczałt czy wynagrodzenie zryczałtowane za czas dyspozycji, czyli tak zwany ryczałt na dyżur. Wynagrodzenie związane z dopłatami do zagranicznych przejazdów, bo dzisiaj te płace zagraniczne są dla Was istotne. No to takie elementy mogą być częścią też umowy i one składają się na płacę minimalną. Ustawa też reguluje, które elementy nie mogą być częścią płacy minimalnej i nie mogą być częścią płacy minimalnej, na przykład godziny nadliczbowe. O nadliczbowych trochę mówiłem w innym odcinku, ale nie mogą być one wliczone do płacy pod tej właśnie minimalnej. Nie może być też elementem płacy minimalnej wynagrodzenie za pracę w porze nocnej. Nie może być częścią wynagrodzenia minimalnego dodatek stażowy. Nie może być nagroda jubileuszowa i nie może być odprawa emerytalna. A zatem takie 5 elementów się wyłącza, a wszystkie inne mogą być. I teraz, czy na umowie o pracę kierowcy może być jakaś wartość dopasowana? Oczywiście, właśnie na tym to wszystko polega, że powinniśmy tutaj dopasować swoje umowy do specyfiki swojej trasy. Jeżeli ktoś jeździ po kraju i ma ustalone z kierowcami konkretne wartości zarobków, no to akurat tutaj podział związany z tą stawką w umowie nie będzie taki skomplikowany, bo po prostu robi się zasadnicze, robi się dodatki, robi się ryczałty, które już wykraczają poza minimalną stawkę i na przykład może być 3900, 3800 brutto na umowie, z czego 3490 składa się z zasadniczego i dyżurów, a reszta tych elementów składa się z nadgodzin i ewentualnie z nocnych, bo tutaj nic więcej nie wynika. Jeżeli ktoś wynegocjował sobie, że będzie zarabiał dniówkę 300, 400 czy 250 zł, to również te różne formy dniówek się pojawiają i ta konstrukcja umowy z tą wartością minimalną w niczym nie przeszkadza. To można dowolnie dopasowywać, tylko byle być świadomym, co i jak się bierze. I tu się pojawia pierwszy mit, bo od zeszłego roku rzeczywiście tak się to zrobiło, że niektórzy wpisują minimalną stawkę na umowie jako przeciętne wynagrodzenie, które jest podawane Jako podstawa do ZUS. Czyli, że podobno, i uwaga, to jest naprawdę grube podobno, musi być na umowie o pracę 6935 zł brutto. To jest nieprawda, nie musi być. Może być, ale nie musi. Jeśli mówimy o stawce minimalnej, to stawka minimalna to jest stawka wynikająca z ustawy o minimalnym wynagrodzeniu 3490 zł brutto. Cała reszta to jest już tylko i wyłącznie zasada ustaleń indywidualnych między pracodawcą a pracownikiem, w tym przypadku u nas kierowcą. Zatem idziemy dalej. Czy musisz mieć na umowie 6935? Nie musisz. Czy możesz mieć więcej? Oczywiście. Czy możesz mieć mniej? Oczywiście. Na co to będzie wpływało? No na wszystkie inne elementy. Czyli jeżeli fizycznie zasadnicze wynagrodzenie wynosi 2000 zł, to od takiej stawki będzie naliczona wartość dodatku nadgodzinowego. Mówiłem o tym i na jednym z poprzednich odcinków, z czego się bierze dodatek nadgodzinowy, a z jakiej stawki brana jest podstawa nadgodzin. Więc zasadnicze wynagrodzenie, na przykład 2000 zł, 3490, z tego będzie dodatek, a z innych elementów typu premie, dopłaty, stałe składniki funkcyjne, jakieś elementy, które są stale wypłacane i wynikają z zapisów w umowie, będą naliczane dodatki czy podstawy nadgodzin, wynagrodzenie urlopowe. Jeżeli mamy na umowie 6935 zł brutto, bo ktoś tak sobie wpisał, ok, to jest jak najbardziej prawidłowo. Już macie załatwioną podstawę do ZUS-u i wszystko jest jasne. Od takiej stawki będzie naliczana wartość chorobowego, emerytalne wynagrodzenie i tak dalej, i tak dalej. Tutaj dojdą później jeszcze jakieś ulgi wynikające z diety wirtualnej, ale to w jednym z innych odcinków. Zatem stawka minimalna nie jest dla Was blokerem, nie jest dla Was jakimś dziwnym tworem. Możecie spotkać najróżniejsze metody obliczania i one wpływają na efekt końcowy. Czy nadgodziny są drogie, przepłacacie dużo rzeczy, nadpłacacie składników po kilka razy tych samych, i wtedy na przykład Wasze wnioski są takie, że coś Wam się nie zgadza na listach płac, bo coś tu za dużo. Mój kolega liczy podobnie i ma podobne trasy, a na przykład jego wynagrodzenie jest inne, mniejsze, większe. Kierowcy między sobą porównują wynagrodzenia i też mają jakieś niezrozumienie tematu i jakby zarzuty, że coś tutaj jest chyba nie w porządku. To bardzo często zwracam uwagę, popatrzcie, jak jest skonstruowana cała drabinka wynagrodzeń w umowie o pracę, bo od tego zależy, które składniki jak mocno wpływają na końcową kwotę wynagrodzenia. Czy ustawowo da się zagwarantować dobrobyt? Czyli niektórzy z Was liczą na to, że jeżeli Sejm u nas w Polsce zagwarantuje w minimalnym wynagrodzeniu dla kierowców na przykład 5 tysięcy złotych, bo takie przecież są niektóre postulaty, żeby dla kierowców była inna stawka minimalna. Ale uwaga, to nie jest takie proste, to co powiedziałem na początku. Takie zapisy w ustawach wpływają na milion innych elementów funkcjonowania całego państwa i jest to po prostu niemożliwe. Stawka minimalna dotyczy wszystkich pracowników, jest ona tak określona, wynika z pewnych ustaleń. Jeśli chcemy zarabiać więcej i teraz dochodzę do tego już finału, nie chcemy, żeby była rotacja kierowców, albo inaczej chcemy, żeby przychodzili do waszej firmy kierowcy, którzy poszukują fajnych pracodawców, którzy płacą konkretne, uczciwe pieniądze, którzy dbają o tabor, o jakby też funkcjonowanie, o zlecenia, o powroty do domu, o też szacunek do każdego, kto funkcjonuje w tej organizacji, to wynagrodzenia są jednym z elementów. Jeżeli wiecie, że i tak u Was kierowcy zarabiają 5, 7, 8, 9 tysięcy na rękę, to ustalcie te umowy w taki sposób, żeby fizycznie było to dopasowane, było to uczciwe i nie sugerowało na początku, że minimalna krajowa na umowie, a i tak zarabiam 7 tysięcy. No to po coż ten zapis o 7 tysiącach? Niech ta minimalna będzie, niech zasadnicze wynagrodzenie będzie 4, 5, niech ryczałt nadgodziny będzie wynosił tyle, żeby rzeczywiście się to zgadzało z planowanym wypracowaniem tych nadliczbowych. Niech ryczałt na dyżur będzie tak oszacowany, jeżeli to są podwójne załogi, macie dużo dyżuru, to ryczałt powinien być odpowiednio wyższy, żeby pokrywał te przewidywane wartości. Jeżeli nie jeździcie w porze nocnej, no to ryczałt na pracę w porze nocną może być niższy, ale dopasujcie już na dzień dzisiejszy tak swoje umowy, żeby one nawet na dzień dobry, na to pierwsze wrażenie wyglądały w porządku, skoro i tak zamierzacie płacić 7, 8 czy 9 tysięcy złotych na końcu każdego miesiąca, to po co iść w te zaszłości, że na umowie o pracę kierowca musi mieć minimalną krajową? No nie musi mieć. Właśnie o to chodzi. Czym jeszcze wynagradzać swoich kierowców? No, żeby nie było rotacji, to zapytajcie czasami, na czym zależy waszym kierowcom. Tak jak powiedziałem, znam firmy, gdzie nie ma rotacji i wcale nie ma na umowie strasznych pieniędzy. Jest po prostu zrozumienie obu stron. Kierowca rozumie, że pieniądze biorą się ze zleceń, biorą się z tego, że ktoś dowiózł, że nie płacimy kar, że nie ma naruszeń, że dbamy o wszystkie elementy. Z kolei pracodawca, kierownik transportu, spedytor rozumie przepisy i wie, że ta trasa jest kosztowna, bo jest obarczona minimalną stawką godzinową zagraniczną w pakiecie mobilności i nie ma sensu brać tego zlecenia w takiej formie, tylko trzeba je połączyć na przykład z przewozem bilateralnym, albo jednak wyjechać z tym ładunkiem, albo lepiej złapać jakiś ładunek powrotny niż jakiś bardzo kosztowny kabotaż wewnętrznie, bo takie trasy są obciążone ekstra pieniędzmi i one fizycznie obarczają potem kosztowo całą firmę i zlecenie, i jest to nierentowne. Zatem zbadajmy metod liczenia diet wirtualnych Kilka, nie wiem, 4, 5, może 6. Pewnie da się to poukładać na różne sposoby. One powodują odpowiednie koszty. Stawka minimalna na umowie o pracę wcale nie musi być 6,935. To powinno być dopasowane do Waszej firmy. Takich pytań jest bardzo dużo, więc jeżeli macie te pytania, zadawajcie je pod odcinkiem. Również w treści odcinka zobaczycie link do bezpłatnej konsultacji oraz jest tam też link do zapisów na comiesięczny webinar z pytaniami i odpowiedziami, gdzie spotykamy się live, tak żebyście Wy mogli zadawać pytania. Ja też jestem wtedy dostępny. Również będę przytaczał pytania z odcinków, przytaczał te pytania z konsultacji, jakie z Wami odbywamy, żebyście zobaczyli, jak to robią inni, bo często, gęsto jednym z pytań jest właśnie to. Pan mi powie, jak to robią inni, to ja najwyżej będę robił tak samo. Super, jest to dobra metoda, tylko wzorujmy się na tych, którzy przepracowali to i robią to już tak dobrze, że ich biznes funkcjonuje. I kanał Liczy się Transport jest o tym, żebyśmy to liczyli, sprawdzali, porównywali i znaleźli jak najlepsze powody, metody, zasady, żeby to się rozwijało i żebyście mieli kierowców na bieżąco, a żeby kierowcy też byli zadowoleni, bo to przecież jest sól tej branży. Dzięki na dziś, do zobaczenia. Cześć.